Witam serdecznie w pierwszej odsłonie pigułki e-sportu. Z tej strony Tybek, zaczynamy. Od siódmego do dziesiątego stycznia w Atlancie odbyły się finały drugiego sezonu Smite World Championship. Z puli nagród wynoszącej milion dolarów połowa powędrowała w ręce zwycięzcy europejskiej drużyny Epsilon Esports. Valve, twórca gry Counter Strike Global Offensive, wydał na swojej stronie oświadczenie dotyczące zbanowanych uczestników zamieszanych w ustawianie meczy. Każdy, kto dopuści się tego typu incydentu, otrzyma dożywotni zakaz udziału w turniejach wspieranych przez Valve. Już dzisiaj ruszył kolejny sezon League of Legends Championship Series. dziesięć drużyn powalczy ze sobą przez kolejne dziewięć tygodni. Ten sezon rozpoczyna się z udziałem jedynie trzech Polaków, Jangosa, Wandera oraz Kikisa. H dwa K odnosi swoje pierwsze zwycięstwo. Hiszpańska organizacja G dwa Esports rozstaje się z dywizją Heroes of the Storm, chociaż nie podaje oficjalnie konkretnych powodów. Jeden z byłych zawodników, Łukasz Leo from Korea Mirek, potwierdza rozpad drużyny, ale zapowiada również stworzenie nowego zespołu. dziewiątego stycznia w warszawskim Padbarze odbył się pierwszy zlot fanów Dota dwa. Polska ekipa Lounge Gaming została pokonana w finale Road to Las Vegas i wraca do domu z wygraną w wysokości piętnastu tysięcy dolarów. Zwycięzca Optic Gaming otrzymał trzydzieści pięć tysięcy dolarów i zaproszenie do turnieju E-League. Podczas tej samej imprezy doszło do pojedynku słownego pomiędzy Duncanem Torinem Shieldsem oraz legendą N B A Shaquillem O'Nealem. Całe zdarzenie zyskało komediowy wydźwięk, a internet podsumowuje całe zajście Torin jeden, Shaq zero. Illuminar Gaming jest o krok od wejścia do Challenger Series. Trener Fryderyk Wedzi-Kozioł przyznaje, że na pewno nie będzie łatwo. W kwalifikacjach pokonali węgierską drużynę Wonder Stage Esports dwa do zera oraz niemiecki zespół Mysteries Monkey trzy do jednego. DreamHack stworzył nową serię turniejów C S G O DreamHack Masters. W tym roku pod tym szyldem zaplanowano turnieje z pulą aż dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Pierwsze rozgrywki już dwunastego kwietnia. Organizatorzy Intel Extreme Masters w Katowicach ujawnili szczegóły dotyczące rozgrywek i kwalifikacji turnieju C S G O. W puli nagród znalazło się dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, o które powalczy dwanaście drużyn. Osiem z nich otrzyma zaproszenie, zaś pozostałe powalczą w kwalifikacjach. Hakerzy obeszli zabezpieczenia serwisu Battlefy, służącego do administracji i organizacji turniejów e-sportowych. Tym samym hakerzy wykradli dane blisko dziewięćdziesięciu tysięcy użytkowników. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy ponownie.